Wymyśliłam coś fajnego, Mary. Domyślam się, każda z nas ma apetyczną czekoladę. Brakuje tylko czekoladowej fontanny. W końcu nie ma to jak czekolada z czekoladą. Spróbujmy. Pyszności. Czekolada jest taka pyszna. Nie, Mary, nie wkładaj palców do fontanny. Poczekajmy na słodycze. Są, ale to kaktus. A ty co masz? To straszne. Nie bój się, Mary, mam więcej szczęścia niż ty. To żelkowe oczy. To niesprawiedliwe. A mnie się podoba. Pachną tak aromatycznie. Już nie mogę się doczekać, żeby tego spróbować. Oj, zjem dwa naraz. Pyszne. Kolorowa żelkowa wstążka też jest super. A przy okazji, Mary, czy wiesz, że w żelkowych oczach jest nadzienie? Nie masz się czym chwalić. Włóż swoje żelki do fontanny i zjadaj je szybko, żeby mnie nie drażniły. No dobra. To będzie pyszne. Żelki i czekolada to moje ulubione połączenie. Szkoda, że żelki na patyczku się skończyły. Ale mam ich więcej. Mary, spójrz. Moje patyczki z żelkami zaraz zamienią się w czekoladowe. Jakie apetyczne. Muszę to szybko zjeść, zanim ktoś mi to zabierze. Mary już na mnie krzywo patrzy. Kate ma takie szczęście do słodyczy. Mogłabym jeść wiecznie te pyszności. Jeden żelek za drugim. Przecież nie da rady się zatrzymać. Dobra, Mary, skończyłam. Bo już widzę, że ślinka ci cieknie. A ty masz czekoladę na całej twarzy. To żaden problem. Sekunda i już nie ma czekolady. Chociaż jest na mojej ręce. Dobra, chyba czas spróbować tego kaktusa. A, jest taki kłujący. Może jak obleję kaktusa czekoladą, to nie będzie tak źle. Będę musiała to sprawdzić. Nie, nie dam rady tego zjeść. Spróbuję jeszcze raz wykąpać go w czekoladzie. Co robisz, Mary? Udało się! Spójrz na to, wygląda jak lody w wafelku. Spróbuję. Mmm, to jest pyszne, a najważniejsze bezpieczne. Ani jednej kłującej igły. Mary, nie zapomnij, że wszystkie zostały w środku. Uważaj. Dobra, ostrzegałam cię. Co za uczta.
Oj! Coś kłuje mnie w usta. To kolce kaktusa. Zabierzcie je ode mnie! Mary, ostrzegałam cię. Dobrze, że mam ze sobą pensetę. Pokaż mi swój język. Zobaczymy, czy będę mogła ci pomóc. Ostrożniej! Mogłaś być ostrożniejsza, kiedy zdecydowałaś się zjeść kaktusa. Masz rację. Już po wszystkim? Wspaniale, dzięki, Kate. Nie ma problemu. Wow, banan i słodka posypka. Wspaniale. Tym razem masz dużo więcej szczęścia niż ja. Surowa ryba? Nawet kaktus był lepszy do jedzenia, nie zazdroszczę ci. No to zaczynam. Co za apetyczny banan. Muszę go obrać. Teraz mogę zanurzyć w czekoladzie. Banan i czekolada to świetne połączenie.
Wow.
A teraz trzeba go obtoczyć w posypce. W ten sposób będzie jeszcze smaczniejszy. Wow, wyszło niesamowicie. Już nie mogę się doczekać, żeby spróbować. Jest pyszny. Teraz już zawsze będę jadła banany z czekoladą. Już się skończyły. Ale mam jeszcze posypkę. Wiem, można ją wsypać do fontanny. Dzięki temu czekolada będzie smakować jeszcze lepiej. Jak fajnie! Wygląda niesamowicie. Wow! Fontanna zmieniła kolor. Wspaniale! Jaka szkoda, że muszę w tą piękną fontannę wpychać obrzydliwą rybę. Okej, trzeba to zrobić prędzej czy później. Zanurzę się w czekoladzie, rybko. Wygląda dobrze. To jednak nadal surowa ryba. Tylko w czekoladzie. Dobra, próbuję. Szczerze mówiąc, to jest po prostu okropne. Smakuje obrzydliwie. Jest mi niedobrze. Współczuję ci, Kate. Jedyną rzeczą gorszą od surowej ryby jest surowa ryba pokryta czekoladą. Biedna Kate. Ma takiego pecha. Może jakoś poprawię jej humor. Wiem. Kate, trzymaj słomkę. Co mam z nią zrobić? A, wiem! To świetny pomysł, Mary. Można pić czekoladę prosto z fontanny. Uważam, że jest niesamowicie pyszna. Zgadzam się. Tyle, że czekolada w fontannie się kończy. Wszystko wypiłyśmy, Kate. Tak, i było niesamowicie dobre.
Czy to kukurydza? Naprawdę muszę polać ją czekoladą?
Hmm.
Huba buba, jest dobra taka jaka jest, a z czekoladą będzie smakowała jeszcze lepiej. Ja pierwsza. Zdecydowanie mnie się nie spieszy, zaczynaj. Zobaczymy. Mmm, apetycznie. Wleję czekoladę prosto do pudełka. Teraz zamknę i nim porządnie potrząsnę, tak żeby wstążka była cała pokryta czekoladą. Wow, wyszło świetnie. Teraz mam czekoladową gumę. Chcę spróbować. Wow, smakuje wyśmienicie. Włożę to wszystko do ust. Jest pyszne. A teraz czas na czekoladowego mega balona. Uwaga! Super, wyszło wspaniale. A to jeszcze nie wszystko, bo mam drugą gumę. Też ją włożę do fontanny. Zrobię to samo, co z pierwszą. Nalewam, potrząsam i zjadam z ogromnym apetytem. Mmm, świetnie. Jak apetycznie to jesz, Kate. Oj, balony też wychodzą świetnie. To prawda, a jak tam twoja kukurydza? Wciąż tu jest. Nawet nie wiem, jak ją zjeść. Dobra, zanurzę ją w czekoladzie. Może okaże się pyszna. Pachnie ładnie. Spróbuję. Nie jest to kaktus, ale nie jest to też huba buba. A może by tak to troszeczkę zmodyfikować? W torebce mam palnik. Włączymy go i podgrzejemy. Jeśli dobrze obliczyłam, powinnam otrzymać pachnący czekoladowy popcorn. Spójrz na to, Kate. Okej. Smakuje wyśmienicie. Mamy popcorn, czyli możemy oglądać śmieszne filmiki. Wow, kulinarny challenge. Fajnie, uwielbiam to. Nigdy nie wiadomo, kto na końcu wygra. Wow, ja też uwielbiam popcorn. Podczas gdy Mary jest pochłonięta filmem, ja mogę go trochę ukraść. To bolało. Nie pchaj się bez pytania. Patrz, co za emocje. Dobra, jedz swój popcorn, chciwusko. Nie sposób oprzeć się tej czekoladowej fontannie. Mmm, jakie to pyszne. Nadchodzą słodycze. Mam ciastka Oreo, super. A ty co masz? Nie mam słodyczy, tylko kwaśne cytryny. Wyobrażam sobie twoją minę po ich zjedzeniu.
Hmm.
Nie trudno to sobie wyobrazić. Może jak zanurzę cytryny w czekoladzie, to nie będą takie kwaśne. Chociaż to wątpliwe, ale trzeba spróbować. Muszę to zrobić szybko.
Nie, nadal jest kwaśne. Dlaczego mam dziś takiego pecha? Nawet nie wiem, co ci powiedzieć, Mary. Ja nie mam żadnych problemów. To sprawia, że mi jeszcze bardziej przykro. Dobra, cytrynki, wskakujcie do fontanny. Dam wam drugą szansę. Nie, nic się nie zmieniło. Nadal kwaśne. W porządku, muszę po prostu zjeść je wszystkie jak najszybciej. Kate, takich męczarni nie możesz sobie nawet wyobrazić. Masz rację. Od samego patrzenia na ciebie robi mi się niedobrze. Ostatni kawałek. Nie, już nie mogę. Mary, nie płacz. Trzymaj serwetkę, wytrzyj buzię. I będzie lepiej. Dziękuję, Kate. Jesteś taka miła. Mary, powiedziałam, wytrzyj buzię, a nie wydmuchaj nos. Trzeba to szybko wyrzucić. Czas na moje pyszne Oreo. Sorry, Mary, nie mam czasu na zajmowanie się twoją histerią. Czekają na mnie pyszne ciasteczka. I chcę je szybko zjeść. Ale najpierw zanurzę je w czekoladzie. Ciastka w czekoladzie. Super kombinacja. Mmm, to jest pyszne. Palce lizać. Chwileczkę. Mam pomysł. Trzeba wyjąć wszystkie ciastka z paczki i odpowiednio je pokruszyć. Tu właśnie przydadzą się ciosy karate. A teraz uderzenie głową. Świetnie. Nie zatrzymam się. Kate, wszystko w porządku? Absolutnie. Wpadłam na genialny pomysł. Do torebki z pokruszonymi ciastkami można wlać czekoladę, wbić w nią patyczek i zamrozić. Domyślasz się, co wyjdzie? Myślę, że wyjdzie coś fajnego. Dokładnie, ale trzeba troszkę poczekać. Zresztą nie spieszy mi się. Świetnie, włożę je do zamrażarki. A teraz odmierzam czas. Super, czas wyciągać. Myślę, że się udało. Co zamierzasz, Kate? Zobaczysz. Chwytamy za patyczek i zdejmujemy opakowanie. Jak fajnie! Spójrz, Mary, wyszły niesamowite lody Oreo. Jakie pyszne! A jeśli zanurzę je w fontannie, to smakują jeszcze lepiej.
Wow.
Czekolada z czekoladą. Takie pyszne, że nie można się oderwać.
Kate, chyba masz kłopoty. Wszystko w porządku? Zamarzłaś? W takim razie będziemy musieli cię rozgrzać. Okryj się kocem. Te lody są takie dobre. Dzięki, Mary. Cieszę się, że mogłam pomóc przyjaciółce. Kate tak apetycznie je. Pewnie i tak się nie podzieli. Częstuj się, Mary. W końcu mi pomogłaś. Ciekawe, co to jest? Wow, to pianki marshmallow. Ojej, to straszne. Jeszcze jak. Mam śmierdzący ser. Nie poszczęściło mi się. Mam pomysł. Pianki pomogą mi zatkać nos. Kate, pozbądź się tego sera jak najszybciej, bo się tu udusimy. Naprawdę muszę to jeść. Nie chcę. Jeśli zanurzę go w czekoladzie, to przestanie tak brzydko pachnieć? Myślę, że nic się nie zmieniło. W porządku, wezmę mały kęs. Fu, to obrzydliwe. Kto wymyślił ten okropny ser? Nadaje się tylko do karmienia myszy. Ochyda. Nie czuję się najlepiej. Fu, co za smród. Potrzebuję czegoś, co zniweluje ten obrzydliwy smak. Czekolada. Właśnie to, czego potrzebuję. Wspaniale. Oj, jestem cała brudna. Muszę znaleźć jakąś szmatkę, którą będę mogła wytrzeć twarz. Ej, Kate! To moja koszulka, nie szmatka. Mogłaś się wytrzeć o swoją. To niegrzeczne. E, wyszło niezręcznie. Mary, będziesz jadła swoje marshmallow? Racja, moje pianki czekają na mnie. Biorę pierwszy patyczek i zanurzam go w czekoladzie. Wspaniałe. Jakie to jest pyszne. Chcę więcej. Muszę jeszcze raz zanurzyć pianki. Pyszne. Nie można się oderwać. Mary jest takim apetytem, ja też chcę. Przepraszam, Kate, ale pianki są moje, co oznacza, że sama je zjem. Jedna za drugą. Smakują bombowo. Ojej, jedna pianka została na szczycie fontanny. Zaraz się nią zajmę. Nie tak szybko. Ach tak, zbliża się walka na miecze. A zwycięzca zje ostatnią piankę. I jestem nim ja. No to próbuję. Mmm, to jest naprawdę dobre. Nie szkodzi, ja zjadłam resztę. Przy okazji zostały jeszcze dwie. Pachną wspaniale. Są pyszne. Mary miałaś je w nosie. Co z tego? Są tak samo smaczne.